Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do ósmego odcinka serii Among Us, tak więc zaczynajmy.
Weź od nowa, czy jak?
Późno mu się zaczęło.
Czy nie da w ogóle, czy jak? Okej.
No to zaczynamy zabawę. Cyk, stateczek, pyk, pyk. Celowanko. Standardowo prądzik. I. Co? Olewamy prąd. Ktoś się nim zajął, okej. I do adminka.
O, to ciało jest w nawigacji i w weaponsach. Dwa ciała.
Nie, drugie ciało jest gdzie indziej.
Jak mógł być gdzie indziej?
No nie wiem.
Dwa trupy.
Gość zabił na moich oczach, bo...
Ja byłem na adminie. I
A gdzie drugie ciało?
No.
Trzy osoby były w storage'u, dwie osoby były w electricalu.
No.
Później Wenta przyszedł do mnie do admina, czyli były dwie osoby w storage'u zostały i dwie osoby w electricalu. Poszedłem do weaponsów i bo chciałem sprawdzić, bo w weaponsach i w nawigacji cały czas była jedna osoba, czyli w weaponsach i w nawigacji muszą być te dwa ciała.
Nie.
Ja znalazłem ciało leśniczego w weaponsach.
No to niestety się mylisz, bo ciało Patryka jest w innym miejscu i na moich oczach zabił Pylos. Chyba nie wiedział, że to tak działa, że jak drzwi są zamknięte, to od jednej strony widać.
Nie no, to jakiś kurwa fake jest.
Aha, no to niezły fake.
A ciało naprawiła jedna osoba.
Nie wiem, no po prostu... No
Znaczy Boże, ciało.
ciało Patryka jest centralnie na drzwiach do elektryka i na moich oczach zabił Pylos, bo mnie nie widział od góry elektryka. Na zamkniętych drzwiach.
Ale poczekaj, bo mi to się by...
No to dobrze, że tobie się wyklucza, ale no stary, mam w chuju co widziałeś na tym adminie, bo widzisz główki, nie widzisz killi.
Ale ty...
A jeśli ja widzę kurwa truchło upadające, to mam w chuju to co widzisz na adminie i po prostu zagłosuj na Pylosa.
Jak ty widzisz truchło, to nie widzisz chłopa, tylko widzisz truchło.
Poczekaj, nie, to by... Bo w elektryku były max dwie osoby.
Nie wiem, dać ci czerwony mikrofon, czy zagłosujesz, bo nie wiem.
W elektryku były max dwie osoby były max.
No bo nie chce mi się kurwa... Tak, w elektryku byłem ja z Kasią. W korytarzu do elektryka był Patryk, który czekał, aż się drzwi otworzą i był Pylos, który wjebał mu kosę. Nie wiem, co jest trudnego jeszcze.
Ale trzy osoby były w storage'u.
Dobra, 100 tysięcy osób było na tym serwerze i o 100 tysięcy za dużo elo.
Czerwony mikrofon.
Nie wiem, no po prostu głosujcie na Pylosa i tak musimy kogoś wyrzucić, więc nie wiem.
Nie no, ja już wiem, kto jest, nie?
Jeśli gość zabija na moich oczach i...
Ale to jest pierwsza runda. Ja jakbym powiedział coś takiego, to na pewno bym... To by na pewno
No ale ja mam, no nie wiem, no co to za różnica, która jest runda.
No ale... No ale <laughs> patrz, ale popatrz stresu. <laughs> Widzisz zależność, jak ja coś takiego powiem w pierwszej rundzie, to nigdy nie wyjebiesz tej osoby.
Ale tu nie chodzi o pierwszą rundę, no stary, no
Ale nie, to właśnie o to, to właśnie chodzi o pierwszą jebaną rundę, kurwa. Jak ja powiem coś takiego, ale czemu ty się kurwa śmiejesz, jak wiesz, że to jest kurwa prawda? No
Ale pada double kill i jest po grze, także zamknij pizdę i głosuj na Pylosa.
śmiejesz się jak przyjebany gość, a wiem, że jesteś normalny, więc nie bądź kurwa przyjebany. Jakbym coś takiego ja powiedział, to byś nie wyjebalibyście takiej osoby. Byłoby... Oho.
Prosiłem cię, nie płacz, jak będziemy grali.
No kurwa, ja nie płaczę, tylko ja mówię jak jest, stresu.
Luz. No to po prostu wywołtujcie Pylosa i lecimy dalej, no.
No wyjebcie mnie, wyjebcie mnie, ale stresu, kurwa, musisz mi przyznać rację, że jakbym coś takiego powiedział, ale no to kurwa, no to mnie nie wkurwiej więcej i mnie wyjebcie.
No ale tak jest, ja ci mogę przyznać rację, tak. No tak jest.
Bo tyle co na początku.
No nie no, no tak jest, jeśli... Aha, no to nieźle, to GG, to ktoś chyba, nie wiem. Gratulacje w takim razie.
No ogólnie, bo powiem wam tak, że jestem impostorem.
Elo?
I kurwa jesteście tępi, ale ogólnie jakbym coś takiego powiedział w pierwszej rundzie, to byście nie wyjebali. Ja już się kurwa nauczyłem.
Nieźle głosują.
Komu tutaj on ten się musiał? O chuj chodzi.
To już po rundzie w sumie. No. Zabije mnie. No. Nieźle, nieźle.
No co we mnie znowu wywali, kurwa, z gry i co?
Jak wywali, no to możliwe, że musisz mieć na quick chacie.
Ta gra na tym polega.
Zobaczymy.
Się okaże, no jak będzie wywalać, to się okaże, no nie wiem.
Dobra, musimy... A nie, to mruczuś. Teraz.
Wywaliło mnie.
Aha.
PogChamp.
O chuj tu chodzi, bo nie wiem.
No patrz, odpal sobie mapkę.
Na którym? Ja nie wiem, kurwa.
Masz pod zębatką, masz mapkę.
Okej.
No i to jest cała mapa i te wykrzykniki to są twoje taski.
Nauka gierki.
No chyba, że masz nick na czerwono, to nie.
No nie mam czerwono.
No to tam, gdzie masz wykrzyknik, tam idziesz robić taska.
Wszyscy żyją?
<laughs> Ja się taski robi, bo nie wiem, kurwa.
No tak, <laughs> ale rzeczywiście.
To use czy jak, bo nie wiem.
Musisz wrzucić te liście.
A, <laughs> i tak mówię, o chuj tu chodzi, jakiś kurwa liścia. Ja w to nigdy nie grałem, to się muszę wykminić, o chuj tu chodzi, kurwa. Cicho, dobra, jest. Dobra. Dobra, teraz co? To kurwa przyjść? Tak, dobra. Kurwa. Robi się, tam.
Tylko ja jestem zabity. Ach.
Klikam byle co, kurwa, nie wiem, o chuj tu chodzi w grze.
Jak na razie to spoko wtedy.
Jakiś kurwa pobranie jest, kurwa, nie wiem, o chuj tu chodzi, kurwa, tu co?
Pobieranie to po prostu czekasz.
No, jakiś celownik, kurwa, tu jest, nie wiem, o, tak, dobra.
Musisz na środek dać.
No, każdy inny jest, kurwa, ten task. <laughs> Dobra.
Ale jak moje ciało jest idealnie ustawione, że gość, nikt
Tutaj to się robi, kurwa, nie wiem.
No, musisz przeklikać.
go nie widzi. Nikt a nikt.
O, dobra. Trzeba jakiś tam motor materialny, o chuj chodzi, kurwa. Jakiś nick, kurwa, nie wiem, z dupy wzięty, nie wiem.
Musisz sobie zmienić.
Ile czasu?
Nie wiem, ma zdechłem chyba, nie wiem, o co chodzi. Coś mi zajebało, kurwa.
To wentę coś zajebało. A czy ktoś?
Okej. Kurwa, bo tu mam mniejszy ping niż na tym, kurde, na Discordzie w ogóle, ale okej. Tak się zmienia ten nick.
Dowiemy się coś, Patryk, od ciebie?
Właśnie.
Dajecie za informację.
Tak się zmienia w ogóle nick czy coś, nie wiem.
Dobra, Rejla, gdzie byłaś?
W elektryku z...
Ze mną, mogę potwierdzić.
Dobra, ogólnie killerem jest albo Rejla, albo leśniczy. Chyba że niebieski widziałeś, jak Kacha zabija.
A.
Nie no, ja z nim chodziłam cały czas.
Jeszcze raz?
No bo ciało jest na dole w storage'u, Kacha z niebieskim tam byli, ja schodziłem z góry. No i ciało leżało na samym dole, więc to raczej nie byli oni. Więc to musi być albo Rejla, albo leśniczy.
O nie.
A, to jest bardzo ciekawe, bo pamiętasz, jak ja byłem sobie na adminie i ty wybiegłeś z dolnego storage'a jakiś czas temu?
Kiedy?
No to było gdzieś, nie wiem, to było minutka po rozpoczęciu, ja byłem na adminie, ty wbiegłeś do tego,
No,
Wbiegłeś, to było ciekawe, bo wbiegłeś do admina razem ze mną, ja zaraz zacząłem robić kabelki, pozamykały się drzwi i do magazynu, i do kafeterii.
dwa razy. Dwa razy się zamykały wszystkie.
No,
No.
to czemu oskarżasz mnie?
I
Za co? Ja w tej rundzie, nie wiem.
ja tylko mówię, że niebieski i K są czyści, więc to musi być albo wy, albo ja.
Nie wydaje mi się, że to była Raila, bo zaraz od pół minuty za nią biegam.
No to nie wiem, ciało może mieć już sporo czasu.
A gdzie ona jest dokładnie? Gdzie w tym?
Na samym dole w storage'u, tam przy lifcie.
Aha, no to ono może mieć w chuj czasu w sumie ta.
Skip!
No dałem skip, nie wiem, czekam na jakiś czas mam, nie wiem, 100 minut. Jeszcze 100 sekund, sorry.
To jeśli to nie leśniczy, to uważaj na Raila.
Na Patryka.
Luz.
I na mnie.
No i pięknie.
No znowu tragamy? O, no.
No i
To aż nie wygłosujemy impostora, albo aż impostor nie wygra, to gramy.
Okej.
zobaczmy, co nasz impostorek tutaj zrobi.
Use, o. Dobra.
Będzie kipyk.
Pam, pam, pam. To mi same kieruje tą szczaką coś, nie? To te taski.
No.
Ja wiem, się nie znam, to gram pierwszy raz, kurwa. O, ktoś mnie zajebał.
Leśniczy, co zrobiłeś koledze?
Co zrobiłem koledze, jakie... Co?
Przebiegałeś koło ciała.
Nie, jakiś...
Co ty gadasz?
Ktoś mnie rozkurwił, nie?
W moich oczach. Dobra.
Powiedzcie, jak się runda skończy.
Jak ja jestem w dolnym silniku, gościu.
W storage'u jesteś.
Minąłem się z Railą, jak było zgaszone światło, Raila pobiegła do góry zrobić elektrykę, jestem teraz w dolnym silniku.
Co ty gadasz, człowieku? Jesteś w storage'u, przebiegłeś na ciele.
Nie wiem.
Dobra, to kliknijcie leśniczego potem mnie.
Ja pierdolę, no dobra. Fajnie. Ja skipuję. Mam jeszcze jedną szansę.
A ja nie wiem, na kogo, komu ufać.
Na moim ciele.
Też nie wiem.
Znaczy na moich oczach, no to zagłosuj na niego, potem nie wierzę.
Aha!
No to równie dobrze mogłeś być ty.
No to mówię, żebyście jego wywołtowali, a potem mnie. Przecież gra by się nie skończyła.
Bez sensu.
Duchem jestem, nie wiem, o co chodzi.
Duchem też możesz robić taski.
Okej.
Nawet musisz.
No muszę.
Czasem się nauczysz na spokojnie.
No wiadomo, to gram po pierwsze.
A kto ci zabił?
Chuj wie, jakiś chuj jebany, nie wiem. Kurwa, tu się wchodzi, kurwa. Ty mnie zabiłaś, ej! Nieładnie.
Kto?
No nie wiem, coś mnie za...
Nie widziałeś?
No chuj wie, nie wiem. A tu to się robi. Dobrze zrobiłem, nie wiem, chuj wie. Znikło task, czy nie? No znikło, dobra. Idziemy tutaj, tutaj, tutaj. Tędy, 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 tu, tu, tu. Tu jest jakieś pilne, nie wiem, co to jest. Use. Tu co można zrobić, kurde, nie wiem. O, wrócić to, dobra. Perfekt, tu.
Idziemy tutaj. Kurwa. Nie halo jest.
Mi się nie chce też.
Defeat.
Mówię wam, że chłop odwala.
Ale to mogłeś być też ty.
Mówię wam, że na moich oczach odwalił i żebyście go najpierw wywołtowali, a potem mnie i nie potraficie zagłosować.
Ale Patryk, nie bądź jak nasz kolega. Nic się nie stało.
Skitu spłakany kolejny.
Dla impostora będzie najciężej.
Kurwa, to było.
Ja mam nadzieję, że nie impostorem, bo ja jestem tragicznym impostorem i w ogóle nie umiem grać impostorem. Ja się zawsze boję zabijać, bo jak na przykład pomyślę, że dobra, tą osobę teraz zabiję, to za każdym razem wychodzi na to, że jakaś osoba idzie w moją stronę nagle i idzie w stronę ciała.
Też tak mam.
Na 100% ma być?
No, na 50 daj może.
Nie, no daj 100% 63 jak jest jeden ten, jeden impostor.
Nie no, może tak z 80 chociaż. Albo to w sumie dobra.
Bez różnicy.
No.
No, patrzymy, kogo wyjebie, kurwa. O, mnie wyjebało.
Crewmate.
Wróciło cię?
Nie, mówię, mnie nie wyjebało, więc tak się zastanawiałem.
Dobra, mutujcie się.
No to tak. Powoli. Będą się jeszcze zamieniali, kurde, we mnie. Pewnie. Ktoś na kamerach. Paliwko. No i do elektryczka. Kurde. Pyk. Aha.
Mogłeś nie reportować, bo ja szukałam tej osoby, <laughs> co zajebało.
Albo mam downa, albo Raila przed chwilą koło mnie przebiegała.
Nie, Raila leży już trochę.
No, to jest możliwe.
Ona trochę leży.
To jest możliwe, bo jest ten shifter.
Pamiętaj, że jest shifter.
A faktycznie, no tak.
Trzeba z głową myśleć.
Bo widziałem po prawej stronie, widziałem niebieskiego i widziałem Railę jeszcze jakiś czas temu, to nie wiem, to było z 10 sekund temu.
Niebieskie, na co ty od razu zagłosowałeś?
Niebieski, nie głosuj od razu.
Nie
Na kogo ty
Ja się nie...
skipuj.
niebieski zagłosowałeś?
Pewnie zeskipował, ale nie skipuj od razu, bo możemy kogoś wywalić, nie? Twoim głosem.
Kacha się wydaje czysta, Wenta też się wydaje czysta, widziałem ich dosyć dużo. Razem z Kachą chyba O2 robiliśmy.
Ja całą rundę byłem na kamerach.
Słucham?
Potwierdzam.
Ja całą rundę byłem na kamerach, więc ja można powiedzieć, że jestem czysty.
Potwierdzam, świeciły się cały czas.
No, świeciły się kamery, to prawda.
No, świeciły się.
Jak biegłem w dół, to się świeciły kamery.
Tylko tyle osób co chwila w którymś miejscu przebiegało, że ja się już pogubiłem w ogóle, gdzie kto chodzi.
Ja ogólnie biegałam tu i z powrotem, bo szukałam killera, bo ciało padło w komunikacji.
Powiedz, powiedz, gdzie jest ciało.
Wiem, że Raila z niebieskim, oni wchodzili do nawigacji.
Ale ciało jest gdzie indziej.
Ale ona w komunikacji ona
Tak jest.
Wenta.
umarła.
Komunikacji.
Wenta, ty gdzie jesteś?
Oj, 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 tu każdy mógł w sumie zabić.
Ja jestem w elektryku.
No jesteś. A ty, Kachacie?
Ja biegam, szukam killera. W sensie widziałam to ciało, ale pobiegłam na shieldsy, pobiegłam na admina, bo myślałam, że ktoś zwentował i biegłam teraz od kafeterii na górę, żeby zobaczyć coś.
Już mówiłaś, że ciała szukałaś, a nie killera.
No w sensie killera. Ciało to znalazłam już wcześniej.
Ja to mogę potwierdzić, bo widziałem, jak KH wychodzi z admina i idzie do kafeterii w prawą stronę.
Biegałam tu z powrotem, bo
Skip to jest.
No.
myślałam, że ktoś z wenta wyskoczy.
No skip, no dużo tutaj nie wywnioskujemy.
No to ten.
Dobra, lecimy.
Pyk.
Kurwa.
Kurwa, możecie mnie wyjebać od razu. Mruczuś, ty konfidencie, jeszcze Kacha dostała rykoszetem przez ciebie.
Leśniczy się zamienił w kachę
<laughs>
Ja dostałem od kachy.
za...
Tak, tak.
Ja miałem śmieci, ja poszedłem na śmieci zrobić, a ty tam się przemieniasz w kachę. Kurde.
Przepraszam, nie miałeś zostać rykoszetem.
Dobra, leśniczy, lecisz.
Dobra, ale tak na serio to Mruczuś zabił, także dla mnie to jest od razu do bana.
<laughs> Jeszcze czego?
Wcale nie były tam dwie kachy i jedna właśnie zgłosiła ciało, nie?
Właśnie ja przepraszam, Kasiu, ty nie miałaś tam być, naprawdę.
Ja już od razu biegłem na przycisk.
<laughs> A ja klikałem killa, że tylko zabić Mruczusia, patrzę, a tu Kacha wybiegł, mówię, o Boże.
<laughs> To, ale dosłownie, gdybym nie miał śmieci, to ja bym cię nawet nie zauważył i może byś to ugrał.
No właśnie, bo tam jest wizja taka fajna, tam nikogo nie widać, to można się przemieniać.
Niebieski głosuj.
Co niebieski, co ja robię?
Na leśniczego.
Naleśniczego.
Okej.
Klikasz w niego i wtedy.
Klikasz na leśniczego i zielony taki. Jeszcze dwie osoby na mnie zagłosowały.
<laughs>
<laughs> No nieźle.
No i pięknie.
No odjebałeś, powiem ci.
Tak mi przykro, tak mi przykro. Jeszcze Kacha musiała nadbiec akurat.
A Kacha w ogóle mnie pilnowała, bo ja byłem w komunikacji.
No mam.
Jak ja wyszedłem z komunikacji, to myślę, to Kacha pilnowała mnie, a ja myślałem, że ona mnie goni, żeby mnie zabić.
No.
Potem idę na śmieci, a tam się leśniczy w Kacha przemieni.
Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!